Lecimy z <laughs> Leclerciem te mistrzostwa Last to First, tylko że jeszcze trzy wyścigi temu miałem cztery punkty straty do Verstappena, teraz mam stratę sześćdziesięciu trzech punktów. No bo Verstappen wygrał wszystkie wyścigi, a ja miałem w dwóch wyścigach kłopoty i ledwo co punktowałem, a także no niefortunnie jest duża strata i <laughs> będzie cholernie ciężko teraz wygrać mistrzostwo z tej pozycji, bo jeszcze to wyglądało bardzo dobrze trzy wyścigi temu. A teraz Baku. Baku jest cholernie ciężkie w tej grze, jeśli chodzi o poziom trudności botów. W poprzedniej edycji było easy, ale w tej to jest bardzo ciężko. Ale zobaczymy. Różne rzeczy mogą się stać. Najważniejsze, że tempo jest wystarczające, żeby z tej ostatniej pozycji przebić się na szóstą lokatę. Przynajmniej. Tutaj ciężko przegrzać opony na tym torze. W ogóle trzeba zwiększyć te ciśnienia, bo na tym torze bardzo ciężko dogrzać opony. Pamiętam w My Team na hardach miałem osiemdziesiąt cztery stopnie, osiemdziesiąt pięć stopni, nie mogłem ich dogrzać. Przez cały stint. Pierwszy raz taką sytuację miałem, więc tutaj na wysokich ciśkach się jeździ. Tego wniosek. Ja już nie wchodzę im tak po wewnętrznej. No teraz jakoś zostawił miejsce, ale to Latifi. O. Dobrze, po, potem ocenię Alexinho. Strach jazdy z tymi botami, naprawdę. No zobaczcie, no nie, no tak się nie da jeździć z nimi. Jestem po wewnętrznej, bok w bok jadę z nim. A on po prostu skręca na mnie.
Okay, in a high level of debris on the track.
Dobra, jadę dalej, bo jest S C.
Be careful.
No w takim razie jadę dalej.
Okay, there have been further incidents on the track, so officials are moving to a full safety car. Full safety car.
I teraz zmienię, zmienię sobie na medy. To już wolę, żeby był restart lotny, bo boty tak odpierdzielają na tym pierwszym okrążeniu. Jak jest taki ścisk, że to nie da rady, no. Trzeba <laughs> nikogo nie wyprzedzać. Nie, samochód bezpieczeństwa. Z V S C zmieniło się na samochód bezpieczeństwa. Hmm.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Chyba Dżuganju Strolla zrobić.
Green flag.
Dobra, dwie pozycje. Ricciardo jak poleciał. Come on, teraz Albon. Albon jak leci, ty co jest? Jeszcze wjechał w Ricciardo. Ale niebezpieczne te boty. O matko. Dobra, dwie pozycje. Lecimy dalej. Ricciardo na hardach, okej. Zamkowa. Na razie boty wolno jadą na tym pierwszym etapie po restarcie. Robi się korek. Także trzeba łapać tutaj Ricciardo, gdzieś go wyprzedzić, na tej prostej pewnie. Zobaczymy jak prędkość Ferrari. No jest w miarę dobra. Mam McLaren Artura jedzie przede mną. Będą git, Spartanie.
We're currently trailing our teammate by seven point zero seconds.
Myślałem, że będzie gorzej z tempem. Nie jest tak źle. No, ciężko tu znaleźć miejsce, żeby wyprzedzić. No tak samo jak Ricciardo, ale stracę, stracę dużo czasu, jak wyprzedzam tylko jednego na okrążenie. Mercedes na P dwa widzę.
Ale on szybki na prosty i Tsunoda. Dobra, to po zewnętrznej w takim razie.
Okay, the stewards have now enabled D R S. D R S is now online.
I lecimy dalej. Na razie spokojnie, ale tu zaraz ma spaść deszcz za dziesięć minut niby.
Rain is forecast in just over ten minutes' time. Rain in ten minutes. Dry.
Dobra, Vettel. Teraz. Easy peasy.
Good job. Nice overtake.
O Boże. O Boże, Magnussen, coś ty k***ał.
It looks like rain is inbound and we're expecting it in around five minutes. Five minutes until the rain.
Cud, że ja się tam nie rozwaliłem. To było takie riski, żeby we dwóch tam wchodzić. Na szczęście mi się nic nie stało.
Radar suggests this weather's gonna hit in around five minutes' time, so stay on your toes.
pięć minut. No nie no, idealnie na okno pit stopowe.
Okay, dries seem like the best tyre for now.
No to lecimy z Szumim. Jeszcze jakby ten reszt, deszcz e, przedłużył się. Moment spadnięcia, żeby to tak za pięć sześć okrążeń było. Byłoby super. Bottas bez D R S-u. Tak, pogoda.
Okay, rain is imminent. Rain is imminent.
Dobra, w każdej chwili może spaść, więc e, na tym bądź na następnym okrążeniu będzie deszcz.
Be careful out there. Dries definitely seem like the fastest tyre at the moment.
Więc tak średnio ze strategią. Bo Carlos będzie zjeżdżał pewnie na tym samym okrążeniu co ja. Ale zobaczymy. No to bez D R S-u. No i git. Bez problemu go wyprzedzę.
I P dziesięć.
Okay, we're approaching the pit window. You're gonna be on softs.
Max ucieka, no znowu. O, zaczęło padać. Nie, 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 box za wcześnie na takie rzeczy.
You're in the top ten now. Keep it up.
Nie wiesz, jaka będzie intensywność deszczu, więc nie ryzykuję. Na razie jest dużo gripa. Dobra, to będzie na tym okrążeniu, niestety.
D R S has been disabled by the stewards. D R S will be offline. Wait for further updates. There's a new strategy available on the M F D.
No niestety. A jakbym zjechał, to, to byłoby zajebiście wtedy.
This is in the pit.
O, niektóre boty zostają, <laughs> coś. Kto tam został?
Perfect job on the turn in there, mate.
Ale zostałem spowolniony.
Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Norris mnie wyprzedził.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Zdogrzać te opony. Szkoda, bo teraz nie ma D R S-u. To będzie ciężej z wyprzedzaniem. Perez to wyjedzie za nami. Zyskamy dwie pozycje, bo jeszcze Alonso został. Ktoś tu rozwalił skrzydło, to Perez. No, ciężko jest w tych warunkach.
These conditions are only getting worse. Watch out for standing water. Inters look like the best tyre for now.
Nie, to Verstappen był! To był Verstappen!
Okay, the gap behind is one point five seconds.
To był Verstappen! Wszyscy myśleli, że to Perez. Ale na razie muszę... Kurde... Się wczuć w tor, bo nie mam optymalnego tempa. W tych warunkach jest ciężej z wyprzedzaniem. No nie, no kurde, ciężej jest o wiele. Nie mam już takiej przewagi tempa w tych warunkach. Jeszcze brak D R S-u, kurczę. No tylko na prostej startowej. Łapię podster. Teraz. To on robi.
Are you coping okay with this weather? We're watching the amount of standing water on the road, and for now we think it's safe to stay with the Inter.
O jeny. Ale stracony czas. On się podbijał od band. Dobra, trzy sekundy, mało odrabiam. O nie, o nie. Wiedziałem. Jak już zblokowałem opony, to wiedziałem, że lecę. Coś się dzieje. Mercedes odpada. Dało maksimum baterii. A, za daleko trochę. On pas jest oczywiście szybki na prostych. Aha, okej. Może być.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race on these tyres.
Ojeny. Aha.
Tyre condition still looking good.
<laughs> Nie, nie urwałem. Bandę rozwaliłem. Tam wszystko jest rozwalone. Na wyjściu. Patrzcie na tą bandę na wyjściu. Jakie tam wgniecenie jest. Jest chyba ostatnia szansa, żeby go dogonić i wyprzedzić.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
No nie byłem w stanie. Ten P osiem. D R S włączony, a za daleko jestem.
D R S has been enabled. D R S is now enabled.
Ajajaj.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
No nie tak miało być. Miało być P cztery. Nawet P trzy w zasięgu było.
It was a magnificent race and a
Nie, P cztery było w zasięgu max chyba.
Red Bull are up. And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table.
Przed Alonso.
Well, that lead at the top has somewhat shrunk today.
Verstappen niby tutaj dał radę.
Some amazing talent out on the track today.
Niedobrze, tylko jedna pozycja przed Verstappenem.
But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Well, my driver of the day has to be Charles Leclerc.
sześćdziesiąt jeden punktów straty.
He was unstoppable out on the track today, weaving through the competition with ease.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship and pulling further ahead in the standings.
Za mało odrobione, za mało. To teraz Kanada.